Ogłoszenie przykazań Bożych. Czytanie z Księgi Wyjścia. W owych dniach mówił Bóg wszystkie te słowa. Ja jestem Pan, Twój Bóg, którym cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Nie będziesz miał cudzych bogów obok mnie. Nie będziesz czynił żadnej rzeźby, ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysiącznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Nie będziesz wzywał imienia Boga Twego Pana do czczych rzeczy, gdyż Pan nie pozostawi bezkarnie tego, który wzywa Jego imienia do czczych rzeczy. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go uświęcić. 6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie Twe zajęcia. Dzień zaś siódmy jest szabatem ku czci Twego Boga, Pana. Nie możesz przeto w dniu tym wykonywać żadnej pracy, ani ty sam, ani syn twój, ani twoja córka, ani twój niewolnik, ani twoja niewolnica, <clears throat> ani twoje bydło, ani cudzoziemiec, który mieszka pośród twych bram. <clears throat> Bo w 6 dniach uczynił Pan niebo, ziemię, morze oraz wszystko, co jest na niebie, na nich. W siódmym zaś dniu odpoczął. Dlatego pobłogosławił Pan dzień szabatu i uznał go za święty. Czcij ojca twego i matkę twoją, abyś długo żył na ziemi, którą twój Bóg Pan da tobie. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz kradł, nie będziesz mówił przeciw bliźniemu twemu kłamstwa jako świadek. Nie będziesz pożądał domu bliźniego twego, nie będziesz pożądał żony bliźniego twego, <clears throat> ani jego niewolnika, ani jego niewolnicy, ani jego wołu, ani jego osła, ani żadnej rzeczy, która należy do bliźniego twego. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne.
Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczka mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce. Jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, wszystkie razem słuszne. Cenniejsze nad złoto, nad złoto najczystsze. Słodsze od miodu płynącego z plastra. Słowa Twe, Panie, dają życie wieczne.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, gdy Żydzi żądają znaków, a Grecy szukają mądrości, my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Dla tych zaś, którzy są powołani, tak pośród Żydów, jak i spośród Greków, Chrystusem, mocą i mądrością Bożą. To bowiem, co jest głupstwem u Boga, przewyższa mądrością ludzi, a co jest słabe u Boga, przewyższa mocą ludzi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej. Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach ją wzniosę na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty wzniesiesz ją w przeciągu 3 dni. On zaś mówi o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co się kryje w człowieku. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, sam znasz, co się kryje w człowieku, co się kryje w nas. I to znasz nas lepiej, aniżeli my samych siebie znamy. A samych siebie tylko wtedy poznamy i zrozumiemy, jeśli poznamy Ciebie. I prosimy Cię o takie poznanie. Prosimy Ducha Świętego, żeby nas oświecił, żebyśmy to, co dzisiaj do nas mówisz, potrafili odnieść do siebie i żebyśmy wiedzieli, co mamy my robić, ażeby na Twoje słowa, po Twojej myśli odpowiedzieć.
Tak, słyszeliśmy, jak przyszedłeś do świątyni i zastałeś tam sprzedających, kupujących i bankierów. I tak możemy powiedzieć świątyni, w której przede wszystkim znajdowały się tablice przypominające o przymierzu. One były najważniejsze, Arka Przymierza. Takimi bożkami stali się właśnie ci sprzedający i bankierzy. I tak oto ten proces wnoszenia do świątyni takich bożków trwa przez całą historię zbawienia, aż po dzień dzisiejszy. To nic nowego, bo słyszeliśmy w pierwszym czytaniu pierwsze przykazania odnoszące się do czci, jaką należny jest Bóg, do jakiej należy Ty. Tylko Tobie jedynemu możemy dawać cześć boską. Jesteś Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na syna do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy nienawidzą. Ale też od razu trzeba dodać, ale łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i strzegą moich przykazań. Ale ważny jest tutaj wniosek. Tak, jest kara do trzeciego pokolenia, ale nagroda jest aż do tysięcznego pokolenia. To znaczy, że nagroda nieskończenie więcej przewyższa karę. A my tak się boimy nawet tej małej kary, którą Ty musisz zesłać, ażeby ludzie zmądrzeli. Ażeby zmądrzeli ludzie i na pewno ześlesz karę, albo już zsyłasz za wnoszenie bożka do pierwszej świątyni Kościoła katolickiego. Przepraszamy Cię za to, bo to wszystko kara spadnie na nas do trzeciego pokolenia. Przepraszamy Cię za wprowadzanie do świątyni bożków.
I przepraszamy Cię za to, że my też dokładamy się do tego, że oddajemy cześć tym bożkom, tym bogom z innych religii, tak, wspólna modlitwa, przecież to inny Bóg jest w innych religiach. Panie Jezu, a my chcemy być z nimi w zgodzie, tak, ja czczę swojego Boga, Ty czcij Twojego Boga. Byliśmy tylko wspólnie pilnowali klimatu, ziemi, tak, i oto znowu mamy kolejny Bożek, którym stała się ziemia, klimat to jest dzisiaj Bożek. Potem jeszcze kolejny Bożek, zdrowie. Panie Jezu, <clears throat> dla Ciebie zdrowie jest bardzo ważne. Bo przecież my wiemy, że uzdrawiałeś, uzdrawiałeś. Ale sam byłeś bardzo niezdrowny, nie pilnowałeś swojego zdrowia, poszedłeś na krzyż, ale byłeś głupi po ludzku. No i co? A po co tak gadałeś o swoim ojcu? A miałeś zamilknąć. Mogłeś mu cześć oddawać swoją na takiej modlitwie indywidualnej, no i nie rozgłaszać tego, żeś jakiś tam Syn Boży. No i co? Głupi byłeś po ludzku i skazali cię na śmierć i umarłeś. I tak, Panie Jezu, my tak po ludzku myślimy, nie będę głupi, bo jak ja przyjdę tutaj, wezmę Ciebie do ust, to się zakażę, nie będę głupi, nie. Tacy my jesteśmy ludzi. Nie przyjdę do kościoła, bo mogę się zakazić. I co zrobiliśmy? Zdrowie jest przed Bogiem. Nie przyjdę do Chrystusa, bo mogę stracić zdrowie, kochane. Panie Jezu, i tak mamy tych bożków wiele, pieniądz, zdrowie, szczęście ziemskie. Tak. I co mamy robić? Panie Jezu, to wszystko nam dzisiaj mówisz, żebyśmy poznali samych siebie. Żebyśmy sobie potrafili odpowiedzieć na pytanie, co dla mnie w życiu jest najważniejsze. Albo życie ziemskie, albo wieczne. Tu jest kolizja. Nie zawsze ludzkie tak zwane potrzeby, zaspokajanie ich, tobie się podoba. Jeśli jest kosztem oddawania czci Bogu. Kosztem oddawania czci Bogu. Jeśli praca przewyższa, jest wszystkim dla nas i wynagrodzenie, a nie mamy czasu na modlitwę, To co nas czeka? Oczywiście nie można tego powiedzieć. Nie wolno mówić, że piekło. Boże znowu straszy piekłem. Nie wolno. Niebo. Niebo, bo jesteś taki milutki, miłosierny. Nie możesz nas do nieba. A my możemy zapomnieć o Tobie, tak. To na wolno jestem wolny. Jestem wolny. I o tej wolności nam wciąż przypominają. I nam wciąż przypominają, jesteś wolny. Nie musisz wszystkich przykazań zachowywać. Jak chcesz, to możesz, nie musisz. Jesteś wolny. Tak, masz prawo do samorealizacji. Przeszkadza ci w ten twój małżonek, a zostaw go. Przecież jest wiele innych mężczyzn lepszych od twojego chłopa. Masz wolność, wolno ci. Jesteś w ciąży niepożądanej, nie musisz urodzić, jesteś wolny. Taki jest ten człowiek wolny i głupi. Panie Jezu, nie chcemy być takimi głupimi więcej już. Jeśli nie byłeś na pierwszym miejscu w naszym życiu dotychczas, przepraszamy Cię. Przepraszamy Cię. Tak, Panie Jezu. Pogłęb naszej wiary, powiększ tę naszą wiarę, zaufanie Tobie, tę wiarę, którą słowami wyznajemy. Panie Jezu, modlimy się za wszystkich ludzi, aby Ciebie poznali, żebyś Ty był w życiu ich najważniejszy. Ciebie prosimy.
O pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, prosimy Cię o wzrost wiary, abyśmy byli silni tą Twoją wiarą. Ciebie prosimy.
Też, Panie Jezu, dopomóż nam, żeby przeżycie godne postu pomogło pogłębić wiarę w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Módlmy się za uczestników tej mszy świętej. Ciebie prosimy.
Módlmy się o światło Ducha Świętego dla nas. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, bądź Panem naszych dusz i ciał i nie pozwól, aby treści współczesnego świata zdominowały nasze życie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za kapłanów, którzy zbłądzili w swoim życiu, o ich nawrócenie. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby jak najwięcej chrześcijan zrozumiało, że poświęcanie całego czasu dla tylko zarabiania pieniędzy i dla różnych rozrywek nie przyniesie im szczęścia. Szczęście mogą znaleźć przy Chrystusie, żeby do Niego wrócili. Ciebie prosimy.
Modlimy się o wzrost wiary, nadziei i miłości w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Oddalenie i złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich konających, cierpiących i dusze w czyśćcu cierpiące. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za życie, aby było szanowane od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za małego Tymoteusza o szczęśliwy przebieg operacji. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem Matki Najświętszej przez Chrystusa Pana naszego.